Uff, czekaj, co? Halo? Gdzie moja zbroja? I czemu zrespiłem się w jakiejś wiosce? <laughs> Czekajcie, czekajcie, o co tu chodzi? A tak serio to siemaneczko, z tej strony MaZero i witam cię w pierwszym odcinku Hardcora na moim kanale. Jest to nowa seria. No i co? No zaczynamy od nowa, no to czas jakieś drewienko wykopać. Na początku skopałem drewno i skraftowałem podstawowe itemy, po to, żeby potem ruszyć do wioski i zabić golema. Elegancko. Dobra, i leży. I 4. Okej, mam szczęście od tych czterech. Mam teraz ten lepszy kilof, ten już nie jest nam w ogóle potrzebny, więc to już wyrzucam. I robimy sobie motykę. No i wchodzimy tutaj na górę, bo są jeszcze tu jakieś domki. Jak najbardziej je sobie zwiedzę. I co tutaj na razie mamy? Mamy jeszcze może jakieś... Okej, mamy kawałek kolejny zbroi. Już tego chleba jednego nie wezmę, bo po co? Mamy dżunglę w ogóle ogólnie, jeśli chodzi o ten świat. No i co? Wyruszamy podróż. Myślę, że zostawiamy tutaj tą wioskę. Chyba że jeszcze jakieś żelazo tutaj mnie nie przekona, nie, nie. Jest niby... Dobra, w sumie jednak mnie to przekona. Weźmiemy to żelazo. Mamy jeszcze węgiel i lecimy sobie w podróż. Okej, pierwsza rzecz to Portalo. Chętnie zwiedzę. Może jakiś koksik, <laughs> fajnie by było. Ale jak będzie jakiś refik lub jakieś żelazne nuggety, to będzie spoko. Jakieś zawsze fajne rzeczy tu powinny być. I zobaczmy, co w pierwszej skrzyneczce. No tak średnio. To wezmę, to wezmę i wezmę to. Dobra, no i lecimy dalej, ale jest Portalo, więc już dobrze się zaczyna nasza podróż. Messa? <laughs> Okej. Mamy, co jest? Jej, jak ja dawno w Minecrafcie nie widziałem tego biomu. Serio. Mamy messę. Nie no, spoko, zawsze po jakieś złoto można tam iść. I mamy pustynię. Okej, jako jest pustynia, to myślę, że jakaś piramida. Bardzo chętnie bym tutaj zobaczył jakąś piramidę. Więc co? Ja sobie biegnę na tą pustynię i zobaczymy. Okej! Jest wioska, jest wioska, jest wioska, dobrze, dobrze. Druga wioska na tym świecie, w odstępie jakiś, nie wiem, około 600 kratek jest druga wioska. Bardzo dobrze, jest golem, kolejne żelazo będzie, jest lawa pulka nawet, jest bardzo, bardzo dobrze. I jeszcze hejbali bardzo dużo tutaj mamy, więc naprawdę elegancko. Druga wioska już znaleziona, bierzemy sobie hejbale. Nowy dzień i lecimy dalej w podróż, ponieważ znowu to jest wioska, która jakoś nie przyciąga mnie, żebym tutaj został na długo, więc tak jakby bez historii trochę ta wioska, tylko hejbale i tyle, ale myślę, że i tak fajnie. Okej, kolejne portalo obok, no dobra, proszę, dobra, ref, chociaż złote marchewki, fire aspect, okej, mega spoko, że fire aspect. Będziemy mogli sobie zabić właśnie tam krówki i to będą steki, więc to będzie zarąbiste jedzonko. Jeszcze mam, okej, jeszcze mam te złote buty z Depth Striderem, to zarąbiście. Piramida, <laughs> okej. Nie no, ten świat naprawdę fajnie się zaczyna, fajnie. To regeneracja może nam nieraz uratować życie. I teraz, <laughs> kolejny raz, czy będzie coś w tej piramidzie? Czy to będzie taka piramida bez historii? Zobaczmy. Idziemy, wezmę sobie jakiś budulec, o właśnie.
No nie, flintem na pewno się nie podbuduje. Bierzemy sobie deski i lecimy do piramidy. No i może coś tutaj będzie. Może jakieś diamenty. O, diamenty. Wchodzimy do piramidy. Nikogo tu nie ma, dobra. Bezpiecznie wejdziemy sobie. Przeżyję? Przeżyję. TNT bierzemy. Elegancko. Całe TNT. I lecimy. Chciałem zrobić ładny opening. Pierwsza skrzynia. Aha, no dobra, jest koks, nie mam pytań. Jest koks, dobra, <laughs> co jest? Mamy koksa. Tutaj co mamy? Mamy koksa na hardkorze, zarąbiście. Prot 1, okej, to weźmiemy. Feather Falling, okej, to jest naprawdę dobry enchant. Luck of the Sea, gorzej, nie bierzemy tego. Kości, ale mamy koksa. Dobra, zarąbiście, że mamy tego koksa. A mówiłem przed wejściem, że coś musi tutaj być. I mamy koksa. Mamy koksa na hardkorze. Ciekawe, ile razy jeszcze powtórzę, że mamy koksa, ale no jest zarąbiście. No i lecimy dalej. Szukać jakiegoś naprawdę fajnego miejsca na bazę. Kolejna wioska. Ja już nie mam pytań, widzowie. Kolejna wioska. Dosłownie tu jest piramida, tu jest piramida. <laughs> Nie mam pytań. Jest kolejna wioska. Dobra, no i lecimy, lecimy. Co jest w tej wiosce? Proszę, żeby to było fajne do mieszkania, żeby... Nie, kolejna piramida. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje, widzowie? Co jest grane? Co to jest za seed w ogóle? Nie mam pytań. Dobra, używamy tej naszej złotej motyki. Zaraz będziemy mieli stack hejbali w ogóle. Dobra, lecimy dalej. Brać te hejbale. <laughs> Myślę, że chwilowo hejbali nie potrzebujemy, a zżera mnie ciekawość, żeby zobaczyć, co będzie już w drugiej piramidzie na tym świecie. No i co? Nie mam pytań, kolejna wioska! W ogóle muszę zacząć zbierać tą trzcinę, bo widzę, że to jest strasznie dużo trzciny na tej pustyni. Ale po prostu no, nie da się wręcz skupić na takich rzeczach typu trzcina, jeśli znajdujecie dwie piramidy, trzy wioski, dwa razy portal, no serio. I co nas czeka w tej? Może znowu coś takiego ujrzę? W piramidzie nie znalazłem w sumie nic ciekawego poza diamentem. Poszedłem potem do wioski, znalazłem ruiny portalu, zabrałem dość ciekawą złotą motykę i postanowiłem właśnie osiedlić się w tej wiosce. Myślę, że na razie zostajemy w tej wiosce. Myślę, że ten odcinek zakończymy w tej wiosce. Oczywiście nie mówię, że już koniec, ale nie mam już zamiaru chyba się ruszać gdzieś dalej. Zasadzimy sobie tutaj trzcinę. Mocno też przekonało mnie, żeby zostać tutaj to, czyli farma krów, którą sobie wykorzystamy, żeby właśnie zrobić faremkę. Pójdziemy sobie po bloczek złota. Tutaj jeszcze jest trzcina, to zaraz wezmę. Bloczek złota też sobie weźmiemy. O, tym się <laughs> kopie złoto. Dobra, chyba szczęście na razie jeszcze zatrzymam dla siebie, nie będziemy szli dalej. I zaczniemy sobie powoli ogarniać itemy. A mając na myśli ogarnianie itemów, na początku stworzę sobie dom. A mój dom będzie fajnym pomysłem, ponieważ połączę dwa domki villagerów. Właśnie te dwa domki, tylko skopię sobie te rzeczy ze środka, które niezbyt mi tu pasują. Na przykład ten komin mi tu w ogóle nie pasuje. Ten, okej, Blast Furnace bardzo chętnie przyjmę. Jest to naprawdę fajna rzecz. Szybko się w nim przepala żelazo, więc to sobie weźmiemy. I czas skopać to też. Wezmę do tego złoty kilof, bo on bardzo szybko kopie ten piasek, z tego co pamiętam. No i sobie to kopiemy. Połączymy sobie na razie to tym, to nieźle połączyłem. Połączymy tym, bo nie mam tego budulca ładnego, piaskowego, więc zrobimy to jakoś tak. I tak się prezentuje, widzowie, mój pierwszy dom na świecie hardcore. Myślę, że jest piękny. Jeszcze tutaj sobie za chwilę cały urządzimy. Więc tak, wejście będzie... Tu będzie wejście. Dobra, tutaj to niszczymy, bo mam nieposegregowane w ogóle kół.
Chwila, trzeba ogarnąć sobie ekwipunek. Idziemy spać, tylko sobie zjemy. I tak kończymy kolejny dzień na tym świecie. Naprawdę, jak w ogóle spojrzymy na te achievementy, jak to dobrze wygląda. Jest kolejny dzień, a my dalej ogarniamy sobie ten domek, więc tak, tutaj zaś będzie piec. Trzeba sobie EQ ogarnąć, więc tak i tak to sobie zrobimy. Łóżko myślę, że pasuje w tym miejscu bardzo fajnie. Ja tutaj się pobawię w mega design, chociaż nie umiem, ale patrzcie ten design, widzowie. To jest to. To jest piękny <laughs> design mojego łóżka. Jeszcze sobie zrobię dywanik tutaj. A co mi? A nie, w sumie ten dywanik tu nie pasuje. Zniszczymy sobie te drzwi. Musimy sobie ten kamień właśnie wziąć tutaj, wziąć te drzwi, ten kamień zniszczyć, wziąć te drzwi tutaj i wstawić je. Czemu tu tyle osób przychodzi? Uwaga, nasz dom prezentuje się właśnie, właśnie tak. Myślałem, że wygląda to trochę lepiej. Nie no, wygląda to tragicznie, <laughs> widzowie. Trzeba zniszczyć w ogóle te hejbale sprzed domku. I nie, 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 to nie wygląda dobrze. To wygląda co najmniej średnio. Co tutaj można zrobić? Szybę można zrobić, takie okienko. Tutaj okienka są fajne, takie z tego, co pamiętam, takich właśnie półbloków. Mógłbym niby skraftować, ale po co, skoro mogę ukraść? Zrobimy tak, żeby jednak zachowało to trochę stylu. O, no i to się lepiej od razu prezentuje. Tu zrobimy identyczne okienko. Tak jest, już lepiej to wygląda. Tutaj na przykład to okno zniszczymy. Tutaj również to okno zniszczymy. O, no i nasz dom już nawet się prezentuje. Jest ok, tylko tu mi coś nie siedzi. O. I wygląda to nawet spoko. W środku też jakoś to <laughs> urządziłem. Na pierwszy odcinek podsumowując, mamy wioskę, mamy trzcinę, mamy koksa, 3 refy, bardzo dobry ekwipunek, stack hejbali. Naprawdę wygląda to świetnie. Trzymajcie się, do zobaczenia i siemaneczko!